W dniu 8 sierpnia zarząd podjął decyzję dotyczącą rozpoczęcia procedury przekazania KWK Krupiński do spółki restrukturyzacyjnej kopalń z dniem do końca stycznia przyszłego roku. Szanowni Państwo, ta decyzja jest oparta o wiele analiz, które przeprowadziliśmy w spółce, które wykazały jednoznacznie, że KWK Krupiński jest kopalnią nierentowną. Analizowaliśmy scenariusze zarówno jeśli chodzi o historię, jak zarówno jeśli chodzi o przyszłość. I niestety analizy, które dotyczą przyszłości, również wykazują na brak możliwości uzyskania rentowności w przyszłości kopalni Krupiński. Pragnę tu podkreślić, że samo przekazanie Krupińskiego będzie przekazaniem jedynie majątku. Jeśli chodzi o kwestię załogi, to załoga zostanie przeniesiona na inne nasze zakłady, ponieważ mamy takie potrzeby. I tu pragnę również zaznaczyć, że załoga na Krupińskim jest załogą bardzo dobrą, doświadczoną. Załoga ta jest nam potrzebna na innych kopalniach, dlatego też będzie w pełni wykorzystana na innych kopalniach. Historia Krupińskiego, jak Szanowni Państwo wiecie, jest historią długą. Wielokrotnie mówiono o Krupińskim, że jest to kopalnia niezwykle trudna. Za chwilę pan prezes Pawlinów powie parę słów na temat kwestii technicznych, jeśli chodzi o kopalnię Krupiński. Tym niemniej, biorąc pod uwagę sytuację, w jakiej znajduje się aktualnie Jastrzębska Spółka Węglowa, byliśmy zmuszeni do podjęcia tej trudnej decyzji. Decyzja ta wynika wprost z warunków, które są na samym Krupińskim. Krupiński od wielu lat był kopalnią nierentowną, stąd biorąc pod uwagę aktualną sytuację finansową spółki, sytuację finansową całej JSW, podjęliśmy taką decyzję. Proszę, panie prezesie, parę słów.
Ja chciałem tylko powiedzieć tyle, że rozważanych było wiele projektów dotyczących, czy Krupiński jest w stanie funkcjonować w strukturach naszej firmy, ale poprzez pełny projekt, czyli wykorzystanie jego warunków koncesyjnych do roku 2030 był przeliczony, przebadany w jego warunkach prowadzenie tej kopalni. Później był projekt autorski kopalni na zlecenie pana ministra, który generalnie miał dać tylko szansę przeprowadzenia jej przez 3 lata z generowaniem długu około 300 milionów i później etap schyłkowy kopalni do roku 21. Więc żaden z nich nie dał nam gwarancji i kopalnia nie daje gwarancji do kopalni, która będzie się nawet bilansowała. Jest w stanie trwałej nierentowności. Dlatego ta decyzja była No, jedyną i ostateczną i uczciwą. I to jest w stosunku do kopalni. Funkcjonowanie w ramach takiego złoża tej załogi to jest tylko uprawianie, powiedzmy, sztuki górniczej, ale bez efektu. Dlatego załoga kopalni Krupiński w całości przejdzie na zakłady, bo jest potrzebna. Jest to załoga wartością w sobie. Nas interesuje, żeby przechodzili raz z uwzględnieniem miejsc, w jakich mieszkają, czyli to będziemy doprecyzowywać, oraz wartością są brygady, jako już wykształcone zespoły pracowników. I to będzie przeprowadzone właśnie w ten sposób.
I tutaj, Szanowni Państwo, żeby było jasne, kwestia Krupińskiego jest elementem szerszego planu, który realizujemy dzisiaj dla uzyskania zbilansowania całej spółki i wyprowadzenia spółki, doprowadzenia spółki do właściwego miejsca na rynku. Oczywiście od razu uprzedzam, że plan ten będzie przedstawiony, kiedy zakończą się negocjacje z naszymi obligatariuszami. Już Państwa mogę zaprosić na 30 sierpnia, gdzie będziemy prezentować wyniki kwartalne i tam też przedstawimy kwestię całości planu. Element krupiński jest wpisany właśnie w ten plan.
Można?
Proszę.
Marek Błoński z PAP-u. Panie prezesie, jeśli chodzi o odejście do SRK, państwo szacowaliście wcześniej, mówiąc tylko o ruchu Jasmos, że w sumie 2,5 tysiąca osób mniej więcej w spółce z tego skorzysta. Rozumiem, że teraz czy ta liczba się jakoś zmienia, czy to nadal będzie mniej więcej tyle, czy chociażby wszyscy ci, którzy się w skali spółki zgłosili, czyli 2800, czy oni będą mieli szansę, jaka to będzie liczba? A i rozumiem, że w Krupińskim z tych 2200 załogi proporcje będą takie, że jednak przeważająca większość przechodzi do innych kopalń, tak? A mniejszość do SRK.
Dokładnie tak. Jeśli chodzi o kwestię zainteresowania, bo jak Państwo doskonale wiecie, myśmy uruchomili taki program, żeby zobaczyć, jak duża jest grupa osób zainteresowanych ewentualnym odejściem od SRK. Ta grupa to jest niespełna 2800 osób, więc mamy skalę osób, które są zainteresowane odejściem do spółki restrukturyzacyjnej kopalń. Jeśli chodzi o sam Krupiński, to szacujemy, że tam będzie około 1600 pracowników, którzy zostaną na Krupińskim i oni właśnie będą przenoszeni, o czym mówił pan prezes Pawlinów, do poszczególnych kopalń. Także projekt SRK to jest projekt, który dotyczy zarówno kopalni Jasmos, części kopalni Jakmos, jak i w tym momencie również kopalni Krupiński.
Czyli w sumie ile osób do SRK? Da się to na dziś powiedzieć? Z obu tych
Szanowni Państwo, ostateczna suma pracowników, którzy odejdą do SRK, będzie zdefiniowana przez zarząd, ponieważ to jest deklaracja osób, które są zainteresowane. Myśmy od razu mówili, komunikowali, że odejścia tych osób będą po pierwsze za zgodą pracowników oparta o ich deklarację, ale również za zgodą zarządu, ponieważ my musimy zrobić to w sposób rozważny, tak żeby ilość pracowników nie spowodowała zagrożeń dla procesu produkcyjnego. Ustalimy kryteria osób, które będą mogły odejść do SRK z punktu widzenia zarządu JSW i taka ilość zostanie dopiero zdefiniowana przez zarząd.
A majątek Jasmosu we wrześniu, w październiku?
Jeśli chodzi, panie prezesie, może o majątku
Z Jasmosu?
i z Krupińskiego.
O Jasmos, bo Krupiński do końca stycznia, tak?
No, jesteśmy teraz...
To Państwo powiedzieliście, ale Jasmos czy będzie zgodnie z planem, czy jakoś razem chcecie to w takim
Tak.
Nie, nie, nie.
razie?
Te dwa projekty będą zgodnie z tym, co komunikowaliśmy, czyli Jasmos mówimy o tym październiku, Krupińskim mówimy o styczniu, a jeśli chodzi o kwestię majątku, to oczywiście cały majątek, który jest potrzebny w pozostałych zakładach, będziemy przejmować na pozostałe zakłady, czyli kwestia kompleksów ścianowych, przenośników, ona będzie przenoszona na pozostałe kopalnie.
No, generalnie jeżeli chodzi o Krupiński, teraz pracują zespoły nad identyfikacją, ale faktem jest, że majątek na kopalni Krupiński podstawowy do produkcji to są kompleksy zmechanizowane, jest ich 4, łącznie z przenośnikami ścianowymi, podścianowymi i ciągiem odstaw, plus duży majątek do zagospodarowania przy braku pieniędzy w firmie dotyczący przenośników podstawy głównej i sprzętu do transportu załogi, czyli do komunikacji i różnego innego, więc ten majątek jest dość dla nas też warty.
Czyli tam wydobycie się wcześniej zakończy niż w styczniu, czy do stycznia jeszcze ta kopalnia będzie pracować?
No, generalnie wypracowujemy wariant, bo jeżeli jest decyzja i uchwała, która mówi o przekazaniu kopalni, więc decyzja o tym, że na pewno będziemy to przeprowadzać, te wydobycie do miesiąca stycznia przyszłego roku. Później trzeba ściany, te, które jeszcze tam zostaną, dwie ściany, przygotować do likwidacji, wyzbroić i wydać sprzęt na inne kopalnie.
To tyle z naszej strony, Szanowni Państwo.
Jeśli można.
Marcin Dorociński, Trybuna Górnicza. Jeszcze jedno pytanie w sprawie, bo kopalnia Krupiński była przymierzona do tego projektu, który Niemcy chcą realizować w Orzeszu.
Proszę.
Czy jakieś sygnały ze strony tej spółki, która coś próbuje tam robić, ale jest ten opór społeczny, otrzymaliście w sprawie kopalni Krupiński?
Szanowni Państwo, podkreślę jeszcze raz, mówiliśmy to wielokrotnie, nie prowadzimy żadnych rozmów z tym partnerem, a więc nie mamy żadnego kontaktu z tym partnerem, nie ma takiego projektu w spółce.